Wow! Tak, jest!
Okej, tak.
Julia!
Tak! Wow! Wika, Wika! Dawaj, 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 dawaj! Tak! Tak! Cześć wszystkim! Oglądacie Viki Show! Dzisiaj kręcę wyzwanie słodkie kontra ohydne jedzenie z przyjaciółkami! To jest Julia. Niektórzy mogą już znać. Cześć wszystkim! A teraz poznajcie Saszę! Cześć wszystkim! Woo! Cześć wszystkim! I tak, pierwsze wyzwanie. Mamy tu pełną szklankę Coca-Coli oraz papier toaletowy. Ale najciekawszą rzeczą jest ogromna ilość kwaśnych i bardzo słodkich cukierków. Sednem tego wyzwania jest to, że musimy uważać przy ciągnięciu papieru, aby nie rozlać szklanki Coca-Coli. Trzeba być bardzo ostrożnym, a jeśli wyleje się na cukierki, to trzeba spróbować tego cukierka. Wszystko jasne?
Tak.
Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Jesteś pierwsza. Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Jestem ostatnia. Uh, I tak, zaczynamy.
Tak.
Dalej, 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 dalej. Jakie masz piękne włosy.
Tak, masz piękne włosy i masz ładną bluzkę, koszulkę, kolczyk. Śliczna jesteś, tak. Super.
Taka piękna.
Tak, cała piękna. W ogóle. Och.
Twoje dłonie jakie są piękne.
Papier toaletowy też jest piękny. Nie, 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 nie rozpraszajcie mnie!
Koszulka.
Gdzie ją kupiłaś? <laughs> To dawaj szybciej. Udało się. A na co? Na to poleciało?
Te.
Na to. Nie wiem.
A co to takiego?
To jest jakiś smak brzoskwiniowy.
Marmolada.
To jakieś cukierki z brzoskwinią. To co, próbujemy?
Dawaj.
To marmolada? Bardzo pysznie pachną. To brzoskwinia pachnie jak brzoskwinia, prawda? Nie wiem. Kiedy byłam dzieckiem, miałam pastę, która tak pachniała. Czekaj, zaraz wam pokażę. O, to wygląda jakoś trochę dziwnie, co? Takie cukierki. Muszę przyznać, że wygląda to naprawdę dziwnie.
Mm.
To jest pyszne! <laughs> Czy one mogą spróbować?
Nie.
A, racja! <laughs> Okej, teraz twoja kolej. Sasza, zrób to wszystko, żeby odwrócić jej uwagę.
O tak.
Dawaj. Uuu.
Jak szybko!
Tak, szybko!
Dlaczego tak szybko?
Ej!
Łapa!
Masz włosy takie piękne! Żartujesz?
A, rozlałaś i co?
Na to poleciało czy na to? Jeszcze więcej wylała.
To te.
O, na to, tak! Kurczę, one są bardzo To są bardzo smaczne cukierki!
Bardzo smaczne.
Rety, one są kwaśne! <laughs> Spróbuj. <laughs> Kwaśne? Naprawdę? Bardzo? <laughs> No wypluj to, niech ktoś daje szklankę wody!
Dobra, lecimy dalej. Ile sekund?
Dziesięć, dziesięć, dziesięć.
Co, teraz słodkie?
A, oszuska! Ostrożnie.
Kolej na Saszę.
Co robisz? Dlaczego robicie to tak szybko?
Jakie piękne włosy.
Nie mam łaskotek, nie mam łaskotek. Nie mam łaskotek.
Nie, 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 szybciej, nie rozpraszajcie jej.
Jeszcze kawałek. No dalej, szybciej!
Porządna dziewczynka, brawo, jaka grzeczna.
Brawo.
Dobra, rozlałaś.
Na, na te słodycze.
Myślę, że na te tak.
Tak, na te.
Też tak myślę, dawaj.
O, a, to takie małe cukierki. A, są jak marmoladki, tak. Daj powąchać, daj powąchać.
No i jak? Smaczne? O, to masz szczęście.
Okej. Oszustka. Kolejne wyzwanie również będzie bardzo interesujące. Mamy, a... pięć różnokolorowych piłek. Spójrzcie, rzucamy je na stół w ten sposób, żeby uderzyły o stół i trafiły do jednego z tych kubków. A w tych kubeczkach znajdują się przepyszne smakołyki, jak i raczej obrzydliwe smakołyki. Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Kamień, papier, nożyce, raz, trzy.
Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Czekajcie, a kto przegrywa? Która przegrała?
Ja.
Sasza jest pierwsza.
No to ty pierwsza.
Masz, rzucaj piłkę. Myślę, że Sasza trafi za pierwszym razem.
Nie ma.
Uuu!
Julia?
Tutaj. Masz, weź inną piłkę.
Pudło!
W ogóle nie było już piłek. Uważaj! O, trafiła! No i teraz ja. Mam najtrudniejsze zadanie. Kubki poznikały.
Pudło!
O tak!
Tak!
Dobra, spróbujmy. Mam coś czarnego. Myślę, że są kwaśne, ponieważ to opakowanie ma takie minki.
Niezłe. O nie, bardzo tak. Kwaśne. Zróbmy to na zmianę. Ty, potem ja i Julia. Tu.
Zastanawiam się, czy są słodkie, czy kwaśne.
Smak... Mm, Okej, tak. Myślę, że one są... <laughs>
To trochę dziwne.
Nie sądzę, żeby one były kwaśne.
Ja też tak sądzę. Chyba są kwaśne, co?
Mm, to jest pyszne! To jest naprawdę pyszne! Super!
Pachnie cytryną.
Ech, nawet nie cytryna.
Okropna cytryna. Kwaśne?
Smaczne?
Tak, po prostu smaczna cytryna.
Tak? <laughs> Okej. I co, dziewczyny, spodobało wam się? Tak!
Tak!
Woo! Mnie też się bardzo podobało. Mamy przed nami kolejne wyzwanie. Tutaj znowu jest mnóstwo kubeczków. A do różowych włożyłam bardzo kwaśne cukierki. A w niebieski są bardzo, bardzo smaczne. Chcę sprawdzić naszą celność.
Celność?
A czym będziemy strzelać?
Dziewczyny, będziecie używać tych fajnych blasterów.
Wow!
Wow! Ten będzie mój.
Proszę.
Ja chcę biały, chcę biały, chcę biały!
Proszę bardzo. O, dla ciebie.
Wow, to jest bardzo ciężkie!
To jak mała kaczka.
Wika, w co celujesz?
Ja? Nie wiem.
Zielony czy czerwony? Tylko we mnie nie strzelaj. Pudło! Pudło! Au, nie strzelaj do mnie!
Uuu, tak!
A, tak.
Woohoo! Cóż, spróbowałam i te cukierki wydają się być miękkie. O nie, nie są już miękkie. Tak, spróbuj.
Dawaj,
Zastanawiamy się, jakie one są. Uuu, pachną jak klej?
daj powąchać.
Tak.
Jak?
Klej! <laughs> A, same cukierki dobrze pachną. Nie. Tak.
Moim zdaniem jest gorzej.
Są bardzo kwaśne.
Naprawdę?
Tak. Aż tak?
Co, bardzo kwaśne?
Ja, ja nie mogę tego spróbować.
Dziewczyny, spróbujecie?
Dajcie mi, ja chcę spróbować. Dajcie, dajcie. Lubię takie.
To się zrobiło ciekawe.
Tak. Wika też postanowiła spróbować. Mam zielony. Ja mam... Ja też mam zielony. A, znam miejsce, gdzie... Dobra, spróbujmy. Nadal za kwaśne. Koniec? Dobra, czuję coś pysznego. Mmm.
Wow! Wow, lepiej będzie, jak się odsunę. A!
Oj!
Julia! Tak jest!
Jej!
Udało się.
Tak, ja też mogę? Było już kilka takich, tylko w innych smakach. Kwaśne? Tak? Jak to? To nie powinno być kwaśne. Milczy. O, to zupełnie inny cukierek. To nie była cytryna. Dobra, spróbuję. O rety.
Pudło! Wow!
No dalej.
Prawie oberwałem.
Wow! To cukierki z głogiem. Co to jest? Głóg to takie jagody. Pachną tak pysznie. Gdyby tylko udało się przekazać ten zapach.
Widzowie, poczujcie zapach.
Gdyby tylko można było przesłać zapach za pomocą kamery, poczulibyście to.
Czuję to.
<laughs> No jasne.
I jak?
Uwielbiam głóg. Mm. Są bardzo smaczne, bardzo słodkie i smaczne. No tak, dobre. czterdzieści na pięćdziesiąt.
Haha, gdzie podziały się pozostałe dziesięć procent?
<laughs> sto na sto. I tak, kolejne super fajne wyzwanie. Znowu ogromny szlak jedzenia. A mogę przejść? <laughs> Spójrzcie, mamy tutaj takie przeróżne, pyszne przekąski. Spójrzcie, tutaj są ostre chipsy, tu są cukierki. Warzywne cukierki.
Czy to na pewno są cukierki?
No tak.
<laughs>
To są chipsy.
A może to chipsy? A także mamy tutaj przeróżne napoje. Tutaj mamy jakieś super napoje.
Woda?
A nie wiem, to są jakieś napoje. To jest z truskawkami, z pomarańczą, z malinami, z arbuzem, z kiwi.
Kiwi.
Ale to nie wszystko. A nie będziemy tego wszystkiego razem próbować. Mamy puszkę Coca-Coli. Umieszczamy ją tu.
Nieotwartą.
Tak. I będziemy na nią dmuchać. I na przykład jeśli skończy tutaj, będę musiała wypić to i zjeść oto. Jednym wydechem ogółem. Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Cik, cik. Kamień, papier, nożyce.
Kamień, papier, nożyce.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Jestem ostatnia.
Wika, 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 Wika. Nie, wracaj, wracaj! Co to ma być za napój, no?
Powąchaj. Ach, zobacz, jakie to obrzydliwe. Och, to śmierdzi.
Mmm.
Mogę spróbować?
Możesz!
Smaczne.
To jest ostre.
Oszukałam was, starałam się nie okazywać swoich emocji, a teraz mnie pali. Ajajajajaj!
<laughs> Dasz radę więcej?
I tak, teraz dmucham.
Dawaj.
Dawaj. Trafiło ci się smaczne! Tak, mamy tu arbuzowy napój.
Gazowany, tak?
Tak.
<laughs> Lubię to.
I ciasteczka truskawkowe w kształcie koali. Podzielisz się z nami?
Wow.
W środku jest nadzienie.
Truskawkowe. Truskawka.
Bardzo smaczne. Jak Oreo. Super pyszne. Mhm.
Bardzo chcę, żeby Julia wybrała oto.
Które chcesz?
Chcę, żeby Julia wybrała oto. Okej.
Tak, a to jest...
Napój truskawkowy i chipsy. Chipsy wydają się być ostre.
Uuu, nie są ostre. Pyszne.
O, fuj, czuję ten zapach.
<laughs> Znowu super ciekawe wyzwanie. Mamy trzy produkty. Ja mam burgera, Julia ma sushi, a Julia tortille.
Tortilla Cezar.
I do tego mamy jeszcze magiczną ruletkę. Będziemy nią kręcić i mamy tu dwa słowa. Na zewnątrz i wewnątrz. Jeśli wypadnie nam na zewnątrz, to zjadamy to, co jest na zewnątrz. W sumie logiczne. A jeśli wewnątrz, to zjadamy to, co jest tam wewnątrz.
Wewnątrz.
W sumie to ma sens.
No dalej, dalej, dalej. Dobra, pokaż publiczności, niech oni to zobaczą pierwsi.
Wewnątrz!
Wewnątrz! Tak! Powiedz mi, kiedy stanie.
Stop! Jest!
<gasps> Nie! Okej. To on taki gruby, ładnie wygląda.
Dlaczego?
A, dobra, to tylko bułka. Z czego się cieszę. Dobra, teraz ty.
Teraz ja. Powiedz, kiedy się zatrzyma.
Stop.
Zatrzymało się na środku.
Ona po prostu chciała, żeby był środek, a ja zjem wszystko. Zjadam wnętrze. A ja zjem bułkę. Spójrzcie, mam taką przepyszną sałatkę Cezar. A teraz zjem sobie nadzienie. Mmm, nie jest za dobre.
Oczywiście, masz tylko bułkę.
O, to moje ulubione kurczaki. Mm. No cóż, ziomki, jeśli spodobał wam się nasz filmik, wesprzyjcie nas lajkiem. Będzie nam bardzo miło, bo zjadłyśmy tyle kwaśnych cukierków.
Będzie nam bardzo miło.
Języka nie czuję. I ten gazowaniec, a tak w ogóle, jak udało ci się zjeść te chipsy?
Dokładnie. Jestem w szoku.